Dzień dobry. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w wyjątkowym miejscu, ponieważ Państwo jesteście też wyjątkowi. Jesteście osobami bardzo ważnymi dla naszych podopiecznych. Tym bardziej cieszymy się, że tak licznie przybyliście, by przeżyć z nami dzisiaj ten moment, ponieważ świętujemy właśnie Dzień Babci i Dzień Dziadka. Myślę, że każdy dzień jest dobry, by celebrować Państwa obecność w życiu naszych dzieci, a Państwa wnuków. Z tej okazji w imieniu wszystkich pracowników przedszkola składamy Państwu najserdeczniejsze życzenia. Pełne radości dni niech będą zawsze Państwa udziałem. Cieszcie się z tego, co tu i teraz. Życzę Wam zdrowia, rozwijajcie się, spełniajcie swoje marzenia, bo teraz jest właśnie na to dobry czas. Jesteście osobami, które dzieci bardzo, bardzo kochają i tutaj też swoim występem udowodnią to, jak bardzo ważni jesteście dla nich. Wszystkiego dobrego Wam życzę.
Drodzy Państwo, witamy Was bardzo serdecznie. To dla nas ogromna radość, że możemy dziś wspólnie świętować ten wyjątkowy dzień. Dziadkowie to niezwykłe osoby, pełne ciepła, mądrości i miłości. Dzieci przygotowały dla Was specjalny występ, aby podziękować za wszystkie piękne chwile, jakie im dajecie. Zapraszamy do obejrzenia przedstawienia i życzymy Wam wielu wzruszeń i uśmiechów.
You said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
See your eyes every day and every night, and I wanna hold you up until the end of time. Stay open night, 'cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry.
Dziś zamiast bajki o krasnoludkach. Opowiem, jaka była babcia, kiedy była malutka. Miała gorące czerwone kropki, nosiła o poduszkę rajstopki.
Lubiła po trawach tak jak siuliś.
Bawiła się w klasy, a więc pływać. Skakała przez skakankę. 100 razy 200, 300. Pływała tak jak ryba, bo woda wtedy była czysta. Jeździła na rowerze, to się nazywał damka. A mnie szarała na sankach. Ale przede wszystkim jak babcia była mała, to się bez przerwy śmiała. I jeszcze daję wam słowo, miała buzię gładką i wesołą.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie. Bo na świecie nie znajdziecie takich bajek I zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Dziś mamy święto dziadka, okazja niezwykle rzadka.
Ja dziadusia kocham szczerze, jego słowo zawsze wierzę.
Ja, kiedy babcia i dziadek byli mali, to babcia Ola i dziadek Andrzej się urodzili.
Trzeba przyznać, dziaducha nie jest zbyt.
I poprosimy kolejną piosenkę.
Twoich ramionach zawsze ciepło mi, posłuchać opowieści, tulić się jak miś. Dla ciebie zawsze miłość w sercu mam. Babciu moja babciu, serce tobie dam. Kocham was, babciu, dziadku, mocno, Tak, z wami jest łatwiej kolorować świat. To dla was zawsze miłość w sercu mam. Babci i dziadkowie serce swoje dam. To z tobą zawsze jest zabawy moc. Nawet jak skoczysz się pod ciepły koc. Razem na spacerze nakarmimy ptaki. Dziadku i dziadku, fajne z was dzieciaki. Kocham was, babciu, dziadku, mocno tak. Z wami jest łatwiej kolorować świat. To dla was zawsze miłość w sercu mam. Babci i dziadkowie serce swoje dam. Zawsze na was liczyć mogę. Na mogę. I kiedy nawet humor zły, jesteście tylko ja i wy. Kocham was, babciu, mocno tak. Z wami jest łatwiej kolorować świat. To dla was zawsze miłość w sercu mam. Babci i dziadkowie serce swoje dam. Kocham was, babciu, dziadku, mocno tak. Z wami jest łatwiej kolorować świat. To dla was zawsze miłość w sercu mam. Babci i dziadkowie serce swoje dam. Wnuki ulicami z ogromnymi laurkami. Te laurki pełne kwiatów są dla wszystkich babci i dziadków. A dziadkowie wraz z babciami już czekają przed domami. Przez lornetkę patrzą w dal, wystrojeni jak na bal. Dziewczyny nie tak szybko jak rok temu albo dwa. Ale dziękuję tobie, dziadku, że Ze mną w piłkę grać. Nie wiem, nie widzę już wyraźnie twoje oczy, piękne tak. Ale to ty najlepiej, babciu, czyta bajkę, nie chce spać. Wróć przeczyta jeszcze raz. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Chyba całe życie, chyba tylko chwilę, niech ta chwila jak najdłużej trwa. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Ktoś pomalował nasze włosy białą farbą, fajnie tak. On jest malarzem i lekarzem, co okaże życie dba. Niech wam długo zdrowia da. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Chyba całe życie, chyba tylko chwilę, niech ta chwila jak najdłużej trwa. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Mama, my, tata, to ty, mama, to ty, tata, mamy, kogo my tu mamy? Mama, my, tata, to ty, mama, to ty, tata, mamy, kogo my mamy? Mama, my, tata, to ty, mama, to ty, tata, mamy, kogo my tu mamy? Mama, to ty, tata, to ty, mama, to ty, tata, mamy. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Chyba całe życie, chyba tylko chwilę, niech ta chwila jak najdłużej trwa.